Dziś przyjrzymy się Sonic dwa z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Sonic dwa. Szybki jak błyskawica.
Będziemy tropić ukryte szczegóły, smaczki z gier i nawiązania do innych filmów, które mogliście przegapić podczas oglądania. Postaram się ominąć te, które wystąpiły już w pierwszym filmie, takie jak obręcze przy logu Paramount oraz ciekawostki związane z logiem Sega. Na początku filmu dowiadujemy się, że Eggman utknął na planecie grzybów już od dwustu czterdziestu trzech dni.
To już dwieście czterdziesty trzeci dzień.
Czyli mniej więcej dziewięć miesięcy. Od nich wyhodował sobie niezłą obsesję na punkcie zemsty. Ale ten szczegół sugeruje nam, że akcja drugiej części rozgrywa się właśnie dziewięć miesięcy po wydarzeniach z pierwszego filmu. Grzybowa planeta, na której utknął Eggman, może od razu przywoływać skojarzenia z jednym z klasycznych poziomów z Sonic the Hedgehog trzy and Knuckles z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, a konkretnie do poziomu Mushroom Hill Zone. Podobnie jak w grze widzimy tu gęste lasy gigantycznych grzybów. W jednej ze scen widzimy, jak Eggman wyciska sok z grzybów na wielkim głazie. Gdy głaz miażdży grzyby, a przy okazji prowizoryczną figurkę Sonika, przez chwilę możemy dostrzec znajome logo Eggmana. Przebywając samotnie na tej grzybowej pustyni, Eggman zaczyna przejawiać dość kreatywne sposoby radzenia sobie z samotnością. W akcie desperacji maluje twarz na jednym z kamieni i nadaje mu imię Stone.
Towarzyszy mi tylko kamień, który nazwałem Stone.
Wyraźnie tęskniąc za swoim dawnym sługusem agentem Stone'em. Ten zabawny, ale nieco smutny motyw od razu przywołuje skojarzenia z Robinsonem Crusoe, a jeszcze bardziej z filmem Castaway, gdzie Tom Hanks, uwięziony na bezludnej wyspie, maluje twarz na piłce i nazywa ją Wilsonem. Nie mogło zabraknąć klasycznego akcentu. Sonic zajada się swoim ukochanym chili dogiem. To już niemal jego znak rozpoznawczy. Chwilę później pada jeszcze jedno zdanie, które fanom D C wydaje się znajome. Sonic mówi coś w stylu: jestem bohaterem, którego potrzebujecie, ale na którego zasługujecie.
Jam jest bohater, którego potrzebujesz i na którego zasługujesz.
To niemal dosłowna parafraza słów komisarza Gordona z Mrocznego Rycerza, gdzie mówił to o Batmanie.
Na takiego bohatera Gotham zasługuje, ale teraz go nie potrzebuje.
Kiedy Sonic rozprawia się z jednym ze złoczyńców, ten zostaje przygniecony przez drzwi, które, i tu robi się ciekawie, do złudzenia przypominają klasycznego Game Boya. Przez chwilę wygląda to tak, jakby został dosłownie uwięziony w retro konsoli. W jednej ze scen widzimy Sonika smacznie śpiącego we wyścigówce, która wygląda zadziwiająco znajomo, zwłaszcza dla fanów jego komiksowych przygód. Kiedy Sonic bierze deskorolkę, fani od razu zauważają, że wygląda ona niemal identycznie jak ta z Sonic Adventure. Kiedy Tom dzwoni do Sonika przez FaceTime'a, zauważamy, że jego ksywa to Donut Lord, co w polskim tłumaczeniu może to odpowiadać Władcy Pączków.
Najbardziej lubię władcę pączków.
Widzimy, że ksywa nadana w pierwszej części jest nadal aktualna. Kiedy obraz w telewizorze zaczyna śnieżyć, Sonic, nie tracąc zimnej krwi, mówi: przepraszam, nie zamawialiśmy poltergeista.
Przepraszam, ale nie zamawialiśmy poltergeista.
To świetne nawiązanie do klasycznego horroru z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Poltergeist, film o nawiedzonym domu. Agent Stone po wydarzeniach z pierwszego filmu teraz pracuje jako barista w kawiarni o nazwie Mean Bean. To jest świetnym nawiązaniem do klasycznej gry Segi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Mean Bean Machine. A kiedy Agent Stone projektuje stroje dla swojego szefa, można zauważyć, że jeden z modeli postaci zaczyna coraz bardziej przypominać Eggmana, dokładnie takiego, jakiego znamy z gier i animacji. Jeśli ten film Ci się podoba, możesz zostawić łapeczkę lub subskrypcję. Na koniec poprzedniej części filmu zobaczyliśmy nową fryzurę Eggmana oraz jego charakterystyczny wąs, co było wyraźnym sygnałem, że jego wygląd wkrótce zacznie nabierać bardziej klasycznego kształtu. W tej części jakby na potwierdzenie pojawia się czerwony płaszcz, który choć jeszcze nie jest dokładnym odwzorowaniem tego z animacji, to już wyraźnie nawiązuje do jego klasycznego stylu. Kiedy Knuckles rozwala ciężarówkę z wodą, na pojeździe możemy dostrzec napis Splash Hill Zone. To wyraźne nawiązanie do jednego z poziomów w grze Sonic the Hedgehog cztery z dwa tysiące dziesiątego roku. Na tłumaczu językowym Tailsa, który pojawia się w filmie, w prawym dolnym rogu można dostrzec ciąg liczb jedenaście, dwadzieścia jeden i dziewięćdziesiąt dwa, które po złożeniu dają nam datę dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, a to data wydania Sonic the Hedgehog dwa na konsolę Sega Genesis. Kiedy Eggman i Knuckles próbują namierzyć Sonika, widzimy, jak wyświetlona postać Sonika tupie nogą. W wielu grach z Soniciem, gdy nie wykonujemy żadnych ruchów na kontrolerze, Sonic przyjmuje charakterystyczną postawę, tupie nogą, czekając na akcję gracza. Kiedy Eggman i Knuckles przybywają do jaskini, przybywają do niej na Eggmobilu, który jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych pojazdów z uniwersum Sonika. Kiedy Sonic ucieka przed Eggmanem, zjeżdżając na snowboardzie, scena wygląda niemal identycznie jak klasyczny poziom Ice Cap Zone z Sonic the Hedgehog trzy. W momencie, gdy Knuckles dołącza do pościgu, również na snowboardzie, Sonic wypowiada słowa: O, ekstra zimowy żołnierz!
O, ekstra. Zimowy żołnierz.
Ta kwestia jest nawiązaniem w stronę Bucky'ego Barnesa, czyli zimowego żołnierza ze świata Marvela. Podczas pościgu, kiedy Sonic dostaje obrażenia, traci swoje złote obręcze. To jest bezpośrednim nawiązaniem do klasycznego mechanizmu z gier, gdzie pierścienie wypadają z Sonika, gdy zostanie trafiony. Kiedy Sonic prosi Toma, aby uratował go przed lawiną śnieżną, w tle można usłyszeć charakterystyczną melodię z Green Hill Zone, poziomu z pierwszego Sonika.
Kiedy Eggman dostaje się do świątyni, w której ukryty jest szmaragd chaosu, możemy zauważyć, że pułapki, które napotykają, przypominają te, które widzieliśmy w klasycznych filmach przygodowych jak Indiana Jones. Warto też zauważyć, że krajobraz w tej świątyni przypomina nam poziom z labiryntu z Sonic the Hedgehog jeden, który był jednym z trudniejszych etapów w tej grze. Po intensywnej walce Sonika z Knucklesem, kiedy Knuckles zostaje przygniecony przez filar i prawie utopiony, Sonic, mimo że nie umie pływać, staje na wysokości zadania i próbuje go uratować. W tym momencie, żeby zdobyć trochę powietrza, Sonic wciąga bańki z powietrzem. Dokładnie tak jak miało to miejsce w klasycznych wodnych poziomach w grach. Kiedy armia próbuje powstrzymać Eggmana w kawiarni, na jednym z helikopterów pojawia się nazwa S A dwa. To jest wyraźnym nawiązaniem do Sonic Adventure dwa. Kiedy armia nie radzi sobie z powstrzymaniem Eggmana, pojawia się Sonic na dwupłatowcu, który wygląda dokładnie tak jak pojazd, który znamy z serii gier o Sonicu, na przykład Sonic the Hedgehog dwa na konsolę Sega Genesis. Podczas walki z Eggmanem, kiedy Knuckles uderza go w brzuch, powodując wypadnięcie szmaragdów chaosu, jest to nawiązanie do klasycznego momentu z gry Sonic trzy. W tej grze Knuckles również uderza, ale tym razem Sonika w brzuch, co skutkowało wypadnięciem szmaragdów chaosu. W tym filmie Sonic używa szmaragdu chaosu, by przejść w formę Super Sonika, transformację, która jest jedną z najbardziej kultowych w historii gier o Sonicu. Po raz pierwszy Sonika w swojej złotej wersji mogliśmy zobaczyć w Sonic the Hedgehog dwa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Po napisach końcowych pojawiają się wskazówki, które sugerują, że w kolejnym filmie pojawia się nowa postać z uniwersum Sonika, Shadow. To ogromna radość dla fanów, ponieważ Shadow po raz pierwszy pojawił się w Sonic Adventure dwa z dwa tysiące pierwszego roku. Szybko zdobył ogromną popularność, stając się jednym z najbardziej rozpoznawalnych bohaterów w serii. Jeśli chcesz poznać ukryte szczegóły z innych filmów lub animacji, zobacz inne filmy na tym kanale.